Cześć, jestem stekman10 i witam was w pierwszym odcinku poradniki Worms Forts Oblężenie. To jest taka fajna gra, z którym nagram parę poradników. Włączyłem głos, ponieważ bardzo przeszkadzał w nagrywaniu filmików, znaczy muzykę. No i zacznijmy. To będzie parę poradników. No i pierwsza część to jest ogólnie o grze. Najpierw powiem, że to jest piąta część ogólnie gier Worms. Grałem w czwartą. Chyba totalna destrukcja, czy jakoś tak to było. Gra jest według mnie bardzo fajna. Można się zniechęcić po pierwszej misji, ponieważ myszka jest okropnie czuła, ale się po jakichś 3, 5, po jakichś od 3 do tam 6 misji się powinien przyzwyczaić człowiek grający. No i ta gra jest ogólnie strategiczna. No i zacznijmy. To jest menu główne. Mamy tu wyjść z gry. Opcje drużyny, gdzie możemy tworzyć własną drużynę. O tym będziemy mówić. Opcje dźwięku, sterowanie, język mamy dwa. Czeski i polski. Czeski. Jo, czeski. Powrót. Gra przez sieć. W to się jeszcze tak jakby nie grałem przez sieć. Gra wieloosobowa, też będzie poradnik. Jeden gracz. Szybka gra, czyli taka szybka, że komputer wszystko ustawia. A w grze grają takie robaki oto. Walczą, budują fortece i strzelają. Misje treningowe, 6 misji treningowych. Kampania, czyli taka olbrzymia historia. Próby, takie już poważniejsze bitwy. A ja to kiedyś prawie całe przeszłam, ale miałem formata i muszę grać od nowa. Galeria, filmy, wideo do gierki, producenci, twórcy gry. A, procent ukończenia tu mamy. Twórcy gry, Fortecopedia, o gdzieś napisane, o każdym, o broniach i w ogóle różnych rzeczach. I wiadomości o tym, co zdobywa się podczas przechodzenia różnych poziomów. No i tak wyglądał pierwszy odcinek. Z galerią jeszcze zrobiłem jeden odcinek, bo to już trochę większe. No i żegnam was. Cześć!